Witam Państwa bardzo serdecznie w programie Rozmowy w Tłoku. Na prośbę internautów w dzisiejszym odcinku zajmiemy się sprawami subkultur młodzieżowych i niektórych sekt. Chcemy pokazać Państwu, czym są subkultury i czy warto się ich bać. Gościem specjalnym tego odcinka będzie pani profesor Joanna Nowak, która odpowie na Wasze pytania. Witam Panią bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Czym są subkultury i jaka jest ich geneza?
Subkultury to normy i wartości obowiązujące w danej grupie, charakterystyczne dla danej zbiorowości, odmienne od przyjętych przez ogół.
W jaki sposób pojawiły się subkultury?
Pojawiły się jako wyraz protestu przeciw rzeczywistości czy tradycyjnym instytucjom społecznym, np. rodzinie.
Co łączy i dzieli poszczególne subkultury?
Różnią je założenia ideowe, a łączy odrzucenie wszelkich autorytetów, czego wyrazem jest rezygnacja z udziału w życiu społecznym czy agresja wobec rzeczywistości. Charakterystyczną cechą subkultur jest wyraźne manifestowanie obyczajowości.
W jakiej subkulturze była ona szczególnie widoczna?
W ruchu hipisowskim, który propagował wolną miłość, narkotyki czy alkohol.
Dostaliśmy bardzo ciekawy list, który dotyczy tej subkultury. Droga Agnieszko, od półtora roku uczestniczę w ruchu hipisowskim. Moi rodzice nie są zbyt zadowoleni, ale mam już 18 lat i nie mają nic do gadania. Chciałabym opowiedzieć o hipisach, szczególnie o ich genezie. Hipisi zaistnieli w połowie lat 60. w USA. Była to młodzież zbuntowana przeciw polityce państwa, panującemu systemowi społecznemu. Odrzucali wartości kultury konsumpcyjnej, normy społeczne oparte na rywalizacji, tradycji kościoła i tym podobne. Naczelną wartością było dla nich wolność i skrajny pacyfizm, skąd protesty przeciwko prowadzonej wówczas przez Stany Zjednoczone wojny w Wietnamie. Zgłosili swobodę obyczajową i seksualną. Bardzo charakterystyczny, inspirujący i wieloznaczny był strój hipisów. Nosili długie włosy, brody, jaskrawo kolorowe zwiewne ubrania, sznury koralików i kwiaty we włosach. Ruch hipisowski dotarł do Europy i Australii i bardzo szybko zdobył popularność wśród młodzieży. Pod koniec lat 60. trafił do Polski, gdzie nie był mile widziany przez władze komunistyczne. Aneta z Łodzi. Dziękuję Ci bardzo. Mam nadzieję, że Twoi rodzice zaakceptują Twój pogląd na świat. Aby przyjrzeć się jeszcze bliżej tej subkulturze, łączymy się z naszą reporterką. Halo, halo Marty.
Witam Państwa. Chciałam Wam przedstawić typowych hipsterów. Charakterystyczny wygląd. Długie włosy, flanelowe koszule, luźne bluzy, ozdoby w postaci kolczyków, tzw. pacyfek. Propagują równość i braterstwo, anarchiczną wolność, negującą system prawny, granice czy instytucje społeczne. W barze nazywani są kwiatami. Dzisiaj praktycznie nie istnieją. W Polsce są zjawiskiem marginalnym. Używają narkotyków, pod wpływem których mogą dokonywać przestępstw przeciwko mieniu.
Zajmijmy się kolejną subkulturą.
Do najaktywniejszych subkultur w Polsce należą punki. Ruch ten powstał w USA i Wielkiej Brytanii w połowie lat 70.
Mamy tutaj kolejny list. Kochana Agnieszko, w mojej szkole pojawił się nowy chłopak. Jest boski, ale dziwnie się ubiera. Jest negatywnie nastawiony do życia, nie wierzy w żadne zmiany. Ciągle mówi, że nie ma przyszłości. Słucha jakiejś satanistycznej muzy i jest dość agresywny. Czy mam u niego jakieś szanse? Wiktoria z Warszawy.
Kochana Wiktorio, chłopiec ten należy do punków. Agresywność przejawia w formie inscenizowanej poprzez charakterystyczny taniec. Jeśli jednak jesteś normalną i zdrową na rozsądku dziewczyną, znajdź sobie inny obiekt zainteresowań, gdyż z nim nie będziesz mieć przyszłości.
Łączymy się z Dominiką.
Strój punka ma charakter niedbały i celowo antyestetyczny. W jego skład wchodzą czarna skórzana kurtka nawijana wsiekami, włosy czesane w stylu irokeza, agrafki wpinane w ciało, wysokie wojskowe buty, ciemne okulary. Muzyka tworzona i słuchana przez punków również ma charakter antyestetyczny. Jest ogromnie dynamiczna, agresywna, nieskomplikowana. Subkultura punków lata rozkwitu ma już za sobą. Obecnie liczba przedstawicieli tej grupy maleje ze względu na np. obecny system władzy. Jednakże nadal działają zespoły i istnieją miasta, w których obserwuje się duży przyrost punków. Na przykład Sex Pistols, Fall Out Boy, Green Day, The Offspring.
Ale przecież zdecydowanie bardziej agresywną subkulturą są skini.
Tak, masz rację. Ich ruch powstał w latach 60. w Wielkiej Brytanii w środowisku robotników. Wyznaczyli sobie oni misję obrony porządku społecznego. Agresja kierowana jest głównie przeciwko obcym. W Polsce mają charakter nacjonalistyczny lub rasistowski.
Połączmy się z naszą reporterką.
W stroju skinów dominują elementy militarne: ciężkie wojskowe buty, spodnie i kurtki wojskowe.
Posłuchajmy listu Adama, który opowie nam o swoim ostatnim problemie. Kochana Agnieszko, miesiąc temu wybrałem się na mecz piłki nożnej. Nikomu nie kibicowałem. Od początku powiedziałem sobie jasno, jestem za tymi, którzy wygrają. No i wygrali. Cieszyłem się jak głupi, aż do czasu, gdy podeszli do mnie dwaj mężczyźni w dresach, z szalikami drużyny przeciwnej. Wczoraj wyszedłem ze szpitala. Adam z Wrocławia.
Niestety problem kiboli staje się coraz głośniejszy. O ile ruch związany z punkami czy skinami ma jakiś sens, o tyle subkultury związane z szalikowcami go nie mają. Ich działalność polega na walce z kibicami drużyn piłkarskich.
Łączymy się z Kamilą.
Aby przybliżyć subkulturę kiboli, udałyśmy się na stadion do Nowego Miasta Lubawskiego.
Kibole zawierają sojusze z szalikowcami z jednego miasta przeciwko innym drużynom. Oznaką tej subkultury są czapki, szaliki, flagi w barwach danego zespołu piłkarskiego.
Kim są Rastafarianie?
Ruch rastafariański ma charakter kulturowo-filozoficzno-religijny. Powstał na terenie Jamajki w latach 30. za sprawą etiopskiego księcia Rastafari Mekonnena, który uważał, że pokój na świecie pojawi się dopiero, gdy kolor skóry będzie miał mniejsze znaczenie niż kolor oczu. Na świecie został rozpowszechniony w latach 70. razem z muzyką reggae. Prawdziwy rastafarianin to człowiek, który wyzbył się wszelkich przejawów agresji. Prowadzi spokojny, beztroski tryb życia zgodnie z naturą. Propaguje wolność i równość dla wszystkich, z tym, że pierwotni rastafarianie uważali wyższość rasy czarnej nad białą. Ich religia to połączenie judaizmu, hinduizmu i etiopskiego chrześcijaństwa. Mają zakaz spożywania wieprzowiny, chociaż większość z nich i tak jest wegetarianami. Elementem religijnych obrzędów jest palenie marihuany, inaczej świętego zioła. Uważają, że ono przybliża ich do Boga. Dziękuję.
Łączmy się z naszym reporterem.
Rastafarianie unikają zażywania narkotyków z wyjątkiem tak zwanych miękkich. Nie piją alkoholu, zazwyczaj są wegetarianami. Zewnętrznymi oznakami przynależności do ruchu są kolorowe stroje, w których dominuje kolor zielony, żółty i czerwony. Noszą charakterystyczne fryzury w postaci dreadów. Słuchają muzyki reggae nawiązującej do folkloru Jamajki.
Wciąż pojawiają się nowe subkultury. W przeciwieństwie do starszych nie wyróżniają się niczym szczególnym, na przykład subkultura blokersów.
Łączymy się z naszą reporterką.
Jesteśmy w charakterystycznym miejscu spotkań blokersów. Zachowujemy się tu bardzo cicho, gdyż mogą się oni agresywnie zachowywać.
Kamerują nas!
Na nich! W nogi! Ja wam dam! Ja wam!
Halo, halo, jesteście tam? Nic wam nie jest? Niestety musimy przerwać reportaż z powodów technicznych. Przejdźmy dalej. Mam tu list od pewnej dziewczyny. Droga Agnieszko, ostatnio wybrałam się z kumpelami na sesję zdjęciową. Zaciekawił nas styl, w którym nie ma stylu. Widoczna była zabawa stylami, estetykami, trendami subkulturowymi, układami w indywidualny kolaż, choć kluczowe dla hipsterów jest unikanie etykiet, metek i bycia ometkowanym. Wszyscy oni noszą to samo i zachowują się tak samo. Są tacy konformistyczni w swoim nonkonformizmie. Alicja z Radomia.
Oczywiście są to hipsterzy. Hipsterzy to jedna z najbardziej unikalnych subkultur, jakie istnieją. Według definicji Władysława Kopalińskiego hipster to zapalony miłośnik jazzu, osoba zamiłowana w rzeczach modnych i eleganckich, nowościach. Słowo pochodzi z lat 40. Oczywiście istnieje kilka wersji co do jego genezy. Pierwsza mówi, że od słowa hep, Używanego w środowiskach jazzowych, co jest wyrazem szacunku i aprobaty. Druga, że od słowa hop, czyli od optium. Jest i trzecia, że od hippie, co oznacza otwierać komuś oczy.
Dziękuję. Oczywiście znaleźli się także reporterzy, którzy wyruszyli na spotkanie z hipsterami.
Hipsterzy to jedna z najbardziej ulotnych i nieokreślonych subkultur. Nie wiadomo nawet, czy jest subkulturą, czy może podsubkulturą lub subkulturą w cudzysłowie. Jest popularna zarówno wśród nastolatków, jak i ludzi między 20 a 30 rokiem życia. Wyznacznikiem stylu hipsterów jest deklarowanie niezależności wobec kultury masowej, tzw. mainstreamu oraz akcentowanie swojej oryginalności i indywidualizmu. W celu poznania bardziej stylu hipsterów udaliśmy się do pobliskiej kawiarni. Jaki to jest styl? Trudny. Trzeba sprawiać wrażenie, że człowiekowi zupełnie na modzie nie zależy. Dla wtajemniczonych hipster może wyglądać tak, jakby dopiero wstał z łóżka. Rozwichrowana fryzura? Metki wykluczone. Kto ma wiedzieć, że to z Berlina, ten wie. Założyć można niemal wszystko. Liczy się kombinacja stylów. Sportowego z retro albo kiczu z elegancją.
Mam tutaj kolejny list od Gosi. Siema Aga. Ostatnio byłam na imprezie. Taka jumpra, że o ja. Było bosko, poznałam kolesia i w ogóle. Świetna muza, świetny styl. DJ chce się pokazać w telewizji, żeby mu zaimponować. Czy mogłabym wpaść do studia? Gosia z Grudziądza.
Gosia reprezentuje kulturę rozrywkową, czyli kulturę techno.
Oczywiście zaprosiliśmy Gosię wraz z jej koleżanką do naszego studia, ale najpierw opowiedzmy coś o tej subkulturze.
Kulturę techno trudno zaliczyć do normalnej subkultury. To raczej pewien styl życia oparty na zabawie. O kulturze techno mówi się dzięki corocznej Paradzie Miłości w Berlinie. Charakterystyczny jest strój tej kultury.
Witam serdecznie.
No hej.
Siema.
Jak było na tej zabawie?
A impreza była fajna, nie?
No a jak ciacha, Boże.
Ciacha to były zarąbiste, nie?
No.
W ogóle widziałaś tego kolesia, nie? Co on był tam potem, co on później stamtąd poszedł do baru, nie?
No, Boże.
Ja nie mogę, weź, jakie ciacho.
O Jezu.
Super było, nie?
Może ogólnie na czym polega wasz styl życia, dziewczyny?
No, na imprezach, co nie?
Na baletach, nie? Siedzimy, nie? Tak co weekend, nie? Piątek jesteśmy w Tiwku, nie? W sobotę lecimy do Fini.
Później Ibiza jak coś, nie?
Ibiza, nie? Zaliczamy ją tam, wiesz, o 3:00 w nocy, nie? Bo już później to tam towarzystwo wymięka, nie? No i tak to lecimy, nie? Tak wiesz.
Rozumiem, domyślam się, jakiej słuchacie muzyki, ale możecie o niej opowiedzieć.
To muzyka elektroniczna, nie? Im więcej uderzeń na sekundę, nie? Tym lepiej, nie?
Chyba nie mogłabym należeć do tej kultury.
No właśnie widzę, że nie wyglądasz na taką, nie?
Dlaczego?
Trochę wasz styl mi nie odpowiada, nie? Jakieś takie drętwe są, nie?
No jak one mówią. No.
Weź. Moja babcia się lepiej ubiera, nie?
Musicie mieć dobrą kondycję.
No.
No wiesz, tańczymy, nie?
No nie. To super! Dziękujemy za miłą rozmowę.
To co, gdzie teraz lecimy?
No.
Ibiza?
No najlepiej.
To ho.
Nara.
Demoralizujecie nasz program.
Przejdźmy do kolejnej subkultury.
Co proponujesz?
Może teraz skejcik.
Skateboarding wywodzi się z surfingu i pochodzi z Kalifornii. Pierwsi skejci pojawili się tam w latach 70. i byli to surferzy czekający na odpowiednią pogodę do wykonywania ślizgów. Obecnie ta subkultura zrzesza ludzi jeżdżących na rolkach, rowerach, deskorolce czy snowboardzie. Ogólnie skaterzy są pozytywnie nastawieni do życia i nie wyznają żadnej ideologii. W Polsce często myleni są z hip-hopowcami i coraz bardziej popularną subkulturą emo. Dla nich najważniejsza jest dobra zabawa i poznawanie coraz to nowszych i trudniejszych trików. Spotykają się na placach i specjalnie przygotowanych dla nich skateparkach, na których spędzają całe dnie. Nie są agresywni, ale ich ekstremalne zabawy nie są dobrze przyjmowane przez społeczeństwo. Dlatego też są wyganiani z miejsc, na których ćwiczą. Wielu skaterów to graficiarze, którzy podpisują się na ścianach bloków i pociągów. I idolem wielu skaterów jest Tony Hawk, który jest prekursorem wielu trików wykonywanych na deskorolce. Stworzył on też wokół siebie ogromne imperium skate'owe.
Połączymy się teraz z naszą reporterką Kamilą, która wyruszyła z naszym kamerzystą, aby poszukać skate'ów.
Skejci obecnie uważani są za subkulturę obejmującą modę, styl życia, muzykę oraz skateboard. Ich charakterystyczną cechą jest spontaniczność, luz i podkreślenie niezależności przez specyficzny ubiór, czapki bejsbolówki, obszerne bluzy z kapturami lub luźne podkoszulki.
Skoro wspomniałaś już o emo, to może przejdźmy do tej subkultury.
Subkultura emo to najmłodsza subkultura młodzieżowa i najbardziej rozwijająca się wśród młodych ludzi. Termin emo pojawił się już w latach 80. w Stanach Zjednoczonych i był określeniem dla jednego z rodzajów punka. Obecny kształt zjawisko przyjęło na początku XXI wieku. Subkulturę emo można podciągnąć pod kontrkulturę, ponieważ ich pojawienie się było jawnym sprzeciwem przeciw materialistycznemu i wulgarnemu stylowi życia amerykańskich raperów.
Prawdziwy emo to osoba dość emocjonalna, zamknięta w sobie i uważa, iż nikt nie jest w stanie zrozumieć jego bólu egzystencjonalnego, oprócz oczywiście innych emo. Całe dnie spędzają na myśleniu o śmierci, samobójstwie, piszą wiersze, spędzają czas ze sobą, przytulając się i tworząc między sobą krótkotrwałe związki. Czasami dla rozładowania złych emocji robią sobie na ciele sznyty żyletkami. Nie ukrywają swojej orientacji seksualnej. Biseksualizm wśród nich nikogo już nie dziwi. Ze względu na to, że emo pochodzą przeważnie z zamożnych rodzin, wokół nich rozwinął się dość ogromny już przemysł odzieżowy i gadżeciarski.
Dziękuję Ci bardzo. Proszę o połączenie z naszą reporterką.
W stylu emo możemy dopatrzeć się zapożyczeń z kilku innych subkultur. Noszą się podobnie do punków i gotów. Charakterystyczne są długie, skośne grzywki zasłaniające twarz, potargane włosy, przeważnie przefarbowane na czarno, blady makijaż, którym mocno podkreślone są oczy. Spodnie rurki, stare trampki i koszulki z ukochanym zespołem. Ulubiony kolor to oczywiście czarny, ale także fiolet i czerwień róż. W tych koniecznie trzeba mieć pomalowane paznokcie. Mimo że wygląd jest dość mroczny i nie stronią od ubrań, na których widnieje słodki kotek czy miś. Moda emo jest modą unisex. Zarówno dziewczyny, jak i chłopacy noszą się identycznie. Zważając, że ta subkultura zrzesza ludzi kilkunastoletnich, czasami trudno się zorientować, czy mamy do czynienia z młodą kobietą czy mężczyzną. Klasycznymi zespołami gatunku emo są Nation of Ulysses, Heroin, ale najbardziej znanym wykonawcą, nawet dla laików tego gatunku muzycznego, jest niemiecka grupa Tokio Hotel.
Ostatnio spotkałam na ulicy człowieka ubranego na czarno. Bardzo się przestraszyłam. Miał na sobie znaki 666, pentagram i wiele innych dziwactw.
To z pewnością satanista.
Na czym polega ich subkultura? Przeczytajmy list od Moniki. Dołączyłam do satanistów. Na czym to polega? Jesteśmy młodymi ludźmi. Pochodzenie społeczne, warunki domowe, religijność w rodzinie nie odgrywa w tym wypadku większej roli. W wstąpieniu do tej sekty decyduje głównie namowa, a następnie pranie mózgu ze strony liderów tej sekty, chęć przeżycia czegoś nowego, zakazanego, czy wreszcie próby głupiego naśladowania piosenkarzy ucharakteryzowanych na satanistów, obwieszanych stosownymi symbolami, jacy często pojawiają się na różnorakich teledyskach w telewizji. Noszę często swoje symbole, kolczyki w nosie, odwrócony krzyż, który wyśmiewa się z Chrystusa. Inny symbol to trzy szóstki symbolizujące szatana, czy pentagram, czyli pięcioramienna gwiazda wpisana w okrąg. Ten ostatni symbol ma nam umożliwić przywołanie złych duchów. Do tego dochodzi To, że ubieram się na czarno. Ruch ten zawsze był w opozycji wobec chrześcijaństwa i jego doktryny. Satanizm pozwala człowiekowi, który odrzucił Boga, stać się swoim własnym Bogiem. Polega na samouwielbieniu siebie jako człowieka. Dla mnie nie ma dobra i zła. Podstawowym ceremoniałem są czarne msze. W Polsce jako subkultura pojawiliśmy się po 1984 roku na fali popularności zespołów speed black metalowych takich jak Kat, Kreon i Fatum. Teksty piosenek tych zespołów zawierają wiele motywów satanistycznych, łącznie z otwartą manifestacją zła i szatana. Polski satanizm jest daleki od pierwowzoru amerykańskiego. W szczytowych momentach koncertu sataniści podnoszą w górę pięść z dwoma wystawionymi palcami, wskazującym i małym, symbolem satanistów. Od pamiętnej zorganizowanej w Jarocinie w 1986 roku czarnej mszy, sataniści są symbolem dużego zagrożenia dla społeczeństwa, tym samym zostali ulokowani na samym biegunie radykalnej opozycji wobec kultury oficjalnej. Człowiek jest twórcą świata, w którym przyjdzie mu żyć. Właśnie dlatego każdy satanista musi dążyć do samodoskonalenia. Każdy, kto tak nie robi, nie zasługuje na miano Boga, którym jest, bo nie spełnia należnej Bogom powinności kierowania światem. Satanista powinien śmiało patrzeć w przyszłość, ale nie może mu również zabraknąć nauki sceptyzmu. Jest on potrzebny do przewidywania przeszkód na drodze każdego z nas. Oto niektóre prawdy naszego ruchu. Okazuj mściwość wobec innych ludzi, grzechy dają zadowolenie. Człowiek jest niczym innym jak tylko zwierzęciem. Sataniści nie napadają na chrześcijan za to, że są chrześcijanami. Wielu satanistów posiada chrześcijańskie rodziny, przyjaciół, znajomych, współpracowników. Sataniści mogą nie podzielać chrześcijańskiej filozofii, mogą jej nie szanować i nią gardzić. To bardzo ciekawe, o czym piszesz. Posłuchajmy jeszcze reportażu.
Satanizm. Termin określający przekonania i ideologie charakteryzujące się wierzeniami związanymi z szatanem. Podstawowymi formami kultu są medytacje i modlitwy do złego ducha. Satanistów cechuje specyficzny ubiór i wizerunek.
Spijam dziewczęcą krew młodej dziewiczej, jak zagęszczony sok własnej czci.
Oprócz czarnych skórzanych ubrań, takich jak spodnie, kurtka i buty, szataniści posiadają wiele znaków i emblematów. Są to m.in. wizerunki szatana, kolców pentagramy, krzyżówki oraz odwrócony krzyżyk.
Boli ten pierwszy raz, ale nie płaczesz.
Szataniści dzielą się na lucyferian, którzy czczą anioła Lucyfera. On jak głosi bunt przeciwko Bogu, nie będę służył hasło przed złym Szataniści demolują ołtarze lub posągi Boga, w czasie tzw.
Ciałem wstrząsa skurcz, wypełniony krzykiem dreszcz.
czarnych mszy składają ofiary ze zwierząt. Szataniści od wielu lat odprawiają szatanistyczne msze, w czasie których dokonują ofiary z dzieci, na wywróconych płatkach i położonych na niej ziemi czynią wizerunki wzorowanych sąd.
Brońcie nawet czarne jak wabi cię ksiądz.
Jednocześnie zabijają kozę i na jej kładą się.
Głos wzór
Do tej mszy używają dwóch ksiąg, jeden mały ołtarz Niektórych niebezpieczne jebało o obalaniu, a drugi o odrzucaniu sektariańskiego komiksana.
gwałci cię na krzyżu przed
Odrzucenie krzyża czy obalenie komiksa są wszystkich sekt satanistycznych strasznymi skutkami.
Czym jest Towarzystwo Świadomości Kryszny?
Może zobaczmy, co o tym pisze encyklopedia. Międzynarodowe Towarzystwo Świadomości Kryszny jest ruchem misyjnym należącym do wisznuizmu, jednego z trzech głównych nurtów hinduizmu. Wisznuizm jest religią monoteistyczną, uznającą wiarę w jednego osobowego Boga, nazywanego Kryszną, Rama lub Wisznu. Wisznuizm uznaje, że ten sam Bóg pod innymi imionami czczony jest w innych światowych religiach. Założycielem bengalskiej szkoły wisznuizmu, do którego w szczególności nawiązuje Międzynarodowe Towarzystwo Świadomości Kryszny, jest Sri Krishna Chaitanya Mahaprabhu. Głosił on, że celem ludzkiego życia jest pełne miłości oddanie się Bogu, zaś najskuteczniejszą praktyką, którą do tego prowadzi, intonowanie świętych imion. Wyznawcy Kryszny wierzą ponadto w nieśmiertelność oraz boskie pochodzenie duszy, odrębność duszy i ciała, reinkarnację oraz możliwość ostatecznego wyzwolenia. Podstawowymi pismami świętymi wyznawców Kryszny są sanskryckie traktaty. Do Polski ruch trafił w 1976 roku, zaś formalna rejestracja nastąpiła 12 lat później, w 1988 roku.
Jak się ubierają? Jaki jest styl życia?
Nowi członkowie dostają sanskryckie imiona i strój w indyjskim stylu. Mężczyźni golą głowy i zostawiają tylko mały warkoczyk. Członkowie noszą też korale zawierające 108 paciorków, z których każdy symbolizuje mantrę. Rundkę na koralach powinno się powtórzyć 16 razy w ciągu dnia, czyli 1728 mantr w ciągu dnia. Związki małżeńskie są uprzednio ustalone. Małe dzieci zniechęca się również do wyrażania uczuć. Kobiety zgodnie z hinduską tradycją odgrywają rolę bardzo uległych. Celibat darzy się większym szacunkiem niż małżeństwo.
Jakie są zagrożenia sektami?
Całkowite uzależnienie jednostki od grupy, członkowie sekty są izolowani od świata oraz pozbawieni kontaktów z rodziną.
A czy to prawda, że warunkiem członkostwa jest przekazanie całego majątku na rzecz grupy?
Niestety to prawda i zdarza się to coraz częściej. Szczególnie niebezpieczne dla życia społecznego są sekty o charakterze niszczącym. I tutaj według danych w 1978 roku 913 członków sekty Świątynia Ludu Popełniło w Gujanie zbiorowe samobójstwo. W 1995 roku Najwyższa Prawda dokonała ataku terrorystycznego w tokijskim metrze przy użyciu gazu bojowego sarin. Zginęło 12 osób, a ponad 5000 uległo poważnemu zatruciu.
Dziękuję bardzo, Joanno, za wspaniały wywiad. Mam nadzieję, że wkrótce się zobaczymy.
Również mam taką nadzieję i cieszę się, że mogłam pomóc.
A my spotykamy się za tydzień. Czekamy na pomysły na dalszy program.
Spontaniczność, luz i podkreślenie niezależności. Specyficzny.